Które są znane z literatury. Nieopodal hotelu Grand znajdował się i znajduje jeszcze hotel Savoy, który z tego, co mi wiadomo, ma być zamieniony w apartamentowiec. My, łodzianie, po prostu jesteśmy dumni z tego typu miejsc i jesteśmy bardzo związani właśnie z tą ulicą Piotrkowską. Być może dlatego, że w Łodzi rynek jako taki nigdy mocno nie zaistniał i wszystko, co się w Łodzi zawsze działo, zawsze się działo, skupione było wokół ulicy Piotrkowskiej. No zresztą nie, wystarczy przypomnieć słynne słowa, jest największą łodzian troską zmieścić wszystko na Piotrkowską i coś w tym faktycznie jest. Lgniemy po prostu do tej ulicy.
Siódemki są niedaleko ro, rogu czy skrzyżowania ulicy szóstego sierpnia. szóstego sierpnia wymarsz pierwszej, pierwszej kadrowej z Oleandrów w Krakowie, więc jest element, element ten dumny i patriotyczny, ale patrzę, że na wszystkich latarniach są biało-czerwone flagi. Z, czy jest łódzka okazja do tego, czy to z okazji Powstania Warszawskiego, czy z okazji wymarszu pierwszej kadrowej?
No, flagi wiszą, myślę, z okazji rocznicy Powstania Warszawskiego, bo zostały powieszone. Wcześniej wisiały różne flagi krajów, państw unijnych. W zależności od okoliczności Piotrkowska po prostu jest przyozdobiona flagami okazjonalnie, tak żeby mieszkańcy też ewentualnie mieli wrażenie, że świętujemy.
Jak podczas ostatniej rozmowy mówiła Pani o trudnościach w poruszaniu się po Łodzi, potwierdzamy. Krążyliśmy, żeby dojechać do tych siódemek w jedną, w drugą, w trzecią i w czwartą stronę, ale w końcu udało nam się trafić. To teraz jest ten moment. Patrzę na zegarek, jest godzina siódma szesnaście według czasu warszawskiego, łódzkiego, wrocławskiego i w ogóle jest godzina siódma szesnaście, więc pod tym względem się nie pomyliłem. Czy uda się Pani podejść do tego przedmiotu, który my bardzo lubimy, a właściwie, a właściwie mu służymy przez ostatnich dwanaście lat, od kiedy powstało Radio Wnet? Czy ten przedmiot ma Pani niedaleko siebie, w zasięgu ręki, w zasięgu...
E, tak, tak, jest, jestem, siedzę przy, <laughs> przy radioodbiorniku.
No to i, i ono szumi, tak? Jak las szumi, szumi, szumi dokoła, dokoła las.
Szumi, niestety jeszcze szumi, tak. Jeszcze szumi jak las, tak.
To w takim razie my też trochę po, poszumimy, może razem.